No i znowu nagłe cięcie, bo znowu moja mama przyszła. <laughs> Dobra, gramy dalej. Dobra, lecimy. Ojeju, jeju, jeju, jeju. Tutaj nam nie idzie zbyt szybko. Dobrze. Myślę, że to już Fucking shit! Fuck that! I gdzie ja jestem teraz? I muszę tam teraz znów iść? Naprawdę? Dobra, ja tam zaraz znowu się dostanę, no i się widzimy za chwilę, ale to było naprawdę słabe. Dobra, widzimy się znowu, jak widzicie doszedłem, zebrałem szybko przedmioty, no i lecimy dalej. Jezu, musiałem wszystko od nowa przechodzić, wszystko robiłem od nowa, wiecie jak się musi... Jezu, jak mnie nerwy brały po prostu, to nawet sobie tego nie wyobrażacie. Ale dobra, jesteśmy znowu. O, ważne, że nam zostały nasze przedmioty. Dobra, no i lecimy. Na szczęście tam wylałem wody, tyle szczęścia, ale naprawdę takie, ale fail, no wszystko przejść, no i spaść w najidiotyczniejszym momencie, w najgłupszy sposób, to naprawdę. No prawie to był prawie taki sam fail jak ten na The Wallsach, co zrobiłem. Jeśli nie widzieliście, to zapraszam do obejrzenia, bo to było masakra. No ale to też nie był zbyt bardzo mój fail, bo to był lag i mnie cofnęło, <laughs> ale słabe to było. Musicie to zobaczyć. Śmieszna sprawa, dobra. Jesteśmy tutaj, gdzie spadliśmy. Bierzemy wiadereczko z wodą. Co teraz? No i nie wiem, co teraz. Na pewno nie sfailujemy teraz. Zróbmy tak, o, powiedzmy tutaj. Ej, trzeba znów czekać, znów lecieć tutaj. Tak, tutaj powiedzmy. O, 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 dobrze, dobrze, dobrze. Dobra, tutaj tak dla... No fuck! Co to?
To po prostu fuck. Nie wiem co. Aha, już widzę. Już widzę, co trzeba zrobić. Co musi... Ja. To o to chodziło? Dobra, to weźmiemy sobie drugiego bucketa już. Więc o to chodziło, no dobra, no to teraz... Nawet ten spadek mi dużo dał, bo normalnie to bym nie wiedział, co to trzeba tutaj. No, fuck! Nie no, ja po prostu co ja tworzę, no. Escape szybko, tutaj się z wodą będziemy pieprzyć, no masakrę. <laughs> Wybaczcie mi za to, ale no wiecie. Nie każdy jest dobry w to. Minecraft, najbardziej skomplikowana gra na świecie. I teraz lecimy tutaj. Dokładnie. I teraz jeszcze... Że co? Jeszcze tam mam... No... Zajebie tego twórcę mapy po prostu. Uduszę go. Ach. Nic, tylko się zdenerwować. No, leć. Leć. Mam nadzieję, że to jest już koniec tej mapy, bo już nie mam do niej nerwów, naprawdę. To, co koleś wymyślił z tą wodą. Rozumiem, no krótko to trochę, ale to... <laughs> To przechodzenie z tą wodą zajmuje mi... O Jezu, jaki fart. Zajmuje mi więcej niż cała mapa, co robiliśmy wcześniej. To przechodzenie jedne z wodą. To jest chore. Przepraszam, nie wiem, coś dzisiaj po prostu mam zlot na chacie, co chwilę ktoś do mnie przychodzi i nie mogę się skupić na nagrywaniu, ale dobra. Już tak, musisz tam... Gdzie muszę trafić? What? No to trafiamy. Jezu, ale bym się załamał, jakbym nie trafił. Ja. Jak przechodziłem, to widziałem, że ominęliśmy trochę magma creamów, ale ich po prostu nie zbierałem, bo to by było nawet takie niefajne, powiedzmy. Znaczy, miałem prawo je zebrać, ale ich nie zbierałem. Diaksy. Ale mnie zladżyło. No ja nie mogę. To jest jakieś parkury. Żeby tak, też żeby wnerwi, tak. O, tutaj widzę skok chyba na 4 kratki na sam koniec, żeby tylko podenerwować. Dobra. A ja mam ten wiaderko z wodą. Dobra, już mam pomysł. Ta osoba nie mówiła, że nie możemy wylewać. No dobra. To jest... A co tutaj mamy zrobić? Powiedzmy, że sobie postawię tutaj checkpoint.
Fuck! To trzeba było na... Nie fajnie, nie fajnie. A jak szczerze, tam po prostu mogę dojść w najprostszy sposób. To nie możecie powiedzieć, że to jest cheatowanie, ponieważ to, co w tym momencie robię, nie zostało uwzględnione. Bo jakby zrobił na przykład przed wejściem tutaj wiaderka wyrzuć w jakieś miejsce, nie wiem, do lawy czy gdzieś, to wtedy bym cheatował, ale że tak nie zrobił, no to ja to przeszedłem w zwyczajny sposób, bez oszukiwania, więc widzicie. Trzeba też szukać takich myków w escape'ach. Woda, brodawka plus kulka lawy. Jak ja nie umiem. O, wodę mamy. Ale co, ja tam mam niżej zejść? To ja trochę nie rozumiem. Czy w tą? Dobra, wchodzę tam. Woda, brodawka plus kulka lawy. Dobra, zapamiętujemy. Co? Ich pogięło! Ja pierdolę. Nie, twórcy tego mapy to powinno zaszlachtować się. Woda, brodawka i kulka lawy. Idiota, no po prostu. Będę musiał pewnie po tej lawie wbiec, bo to mi dało jakiś fire resistance. O tak, dobrze. Co dalej? Nie, twórca tej mapy był chamski, że tyle skrzynek. No naprawdę, no mógł dużo ich dać, ale no. Uff. Po prostu nie tak dużo. Uff. No i zrobił sobie escape. No, najdłuższy escape będzie zrobiony w moim życiu, ja nie mogę. Chociaż to i tak nie przebije Escape Crafta. Bo tamto niemiłosiernie się to długo robi. Kolejne butle łuki. Mamy. Najlepsze jest to, że nie umiem robić tych miksturek, ale mam nadzieję, że wszystko wyjaśnione będzie. Na szczęście, znaczy co ja mówię, na szczęście dobrze, że to jest wyjaśnione, jak to się robi, bo po prostu potrzebuję jeszcze brodawek, a ja brodawek nie mam. Bierzemy to szkiełko. O, brodawka, tak. Tak, udało się, udało się. Udało się. I wracamy teraz tam.
Nie wiem, czy bym nie mógł. Ciekawe, czy mi się w ogóle, nie wiem, bo nie wiem, na ile czasu będzie ta miksturka, czy ja mam wejść w dół tej lawy, czy płynąć tam w górę. No dobra, zrobimy tak o. Jak? Plus brodawka. Gdzie jest ta brodawka? A jak zrobię jeszcze tako? Tutaj? Nie. I plus potem co? Kulka lawy, no to magma cream. Dobra. Przeparza się. No i jest ta i kulka. I co, i to mi da fire resistance? Oby, bo jak nie da, to nie wiem. O, tak. Działa. Wypijamy. No i co, ja mam w dół lecieć? Nie, w górę. Dobrze mówiłem ja. Lecimy tam w górę. Dziwnie się płynie lawą, dziwne uczucie jak nigdy. No, te potionki dobra sprawa jest, szczerze powiedziawszy. Trzeba się czasami częściej to pobawić. A, przepraszam. Tak jak myślicie, tak znowu mi rodzice wbili do pokoju. Ja już nie wiem, po prostu nie rozumiem to. Jest droga na skróty. Tutaj przydadzą ci się miksturki. A ja mam miksturki. Jaj, jej, jej, jej. Czemu mi się... Nie, ale to są płotki, no Boże. Wszystko tylko nie płotki. Fucking. Już tego się nie da. No nie. <laughs> No nie. Już na pierwszym lam. Nie. Po prostu. Kurwa. No nie. Nie da się. To jest niemożliwe przecież. Jest droga na skróty. A, dobra. Ja wiem, co zrobię. Ja nie umiem parkurów, ale skoro debil dalej nie dodał, że nie można używać wody, więc ja sobie będę używał, ile mi się zechce.
I tutaj mamy droga dla nieogarów. Droga dla ogarów, droga na nieogarów. Droga na ogarów, droga na nieogarów. Dobra, pierwsze co, jeśli wiecie, to zgadnijcie, gdzie poszedłem. <laughs> Wiadomo, że dla nieogarów. <laughs> Nie chce mi się tam skakać. Pójdziemy tędy. Ale to wolno idzie, już lepiej chyba po... O, przepraszam, chwilę przerwy, bo po prostu mi się ucięło. Wstydź się, no i się nie wstydzę. Dobra, przepraszam, na chwilę, na sekundę muszę odejść od komputera na pół. Już zaraz wracam, za chwilkę będę, już pędzę, już pędzę, już, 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 już! Jestem. No nie, no mógł to krótsze zrobić. O, samochody przejeżdżają, przyzwyczajcie się do tego. Jak się mieszka w centrum miasta, to tak jest. Dobra. A jeszcze to ja zamknę okno, żeby wam tak głośno nie waliło. No i dobra, lecimy dalej. Ale będzie długi filmik z tego, masakra. Nie, ja to będę musiał podzielić na party. Będę każdego parta wrzucał. Myślę, że to będą gdzieś 3 party z tego. Będę każdego parta wrzucał codziennie, żeby wam się nie nudziło. W tym czasie Minecraft Dimension też będzie wchodziło. To może 2 odcinki dziennie. No po prostu tego kolesia pogięło, no. Ile można tej pajęczyny, no Boże. Już taki miecz by mi się przydał. Jest! Już widzę koniec. Tak. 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 Jest. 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 Tam bym się męczył, a tak jestem nieogarem i to przejdę w ten sposób. Dobra, minecart. I lecimy. Ale głośno u mnie w domu. Jak słyszycie, to przepraszam. O Jezu. No teraz sobie możemy pooglądać, jak to wszystko ty pobudował. No coś czuję, że to już koniec. Zazwyczaj taki wózek to jest końcówka. O, tutaj jakieś też przejście. Fuh. Tak. To już jest koniec. Nie ma już nic. Dobra. Tutaj wam przeczytam. Jeśli będziecie chcieli powstania następny, sprawdź wynik. Twórca Andrew. Bardzo fajna mapka. Bardzo mi się podobała, naprawdę. Dużo zabawy z niej miałem. Mam nadzieję, że wy też z oglądania jej. O, dobra. Ile ja mam? Powyżej 64, czyli... Nie. Mam 65? Tak, więc jest dobrze, dobra. <laughs> No to jest się czym cieszyć. Dobra. No i tutaj macie jego YouTube, co nie? Jak chcecie, to go subskrybujcie. Mapkę zrobił naprawdę fajną. Dużo mi krwi napsuła, dużo nerwów. Ja jestem Masakratoy i W tym momencie, za chwilę, za małą sekundę się będę z wami żegnał. Dobra. Jeśli wam się odcinek spodobał, lajkujcie, komentujcie. Odcinek był zajebisty, mi się podobało, będę więcej escape'ów nagrywał, dobra zabawa. No i cześć!